Słuchajcie, troszeczkę taki inny temacik na zakończenie dzisiejszego wieczoru. dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem, zaraz składa się powoli w kimę. Yy, tutaj widzicie wydrukowaną obudowę do takiego footswitcha gitarowego, którego można podpiąć sobie pod laptopa, komputer i działa to na płytce Arduino Micro. W tym wypadku tutaj pod spodem jest włożona płytka z portem micro U S B C. I jak widzicie, tutaj zakupiłem sobie takie fajne już masywne footswitche, które są montowane w lepszych takich już gitarowych interfejsach, gdzie możemy to nogą napierdzielać i to nam się raczej tak szybko nie zepsuje. Ta wersja miała zamontowane tutaj, jak widzicie, takie czerwone, malutkie przyciski. Będę ją modyfikował o dwa te tutaj takie lepsze przyciski, a drugą wersję sobie wydrukuję jeszcze pod dwa, bo zakupiłem, słuchajcie, cztery w Robotroniku po zniżce, dali mi zniżkę na nie. Tak to gdzieś kosztują one w granicach, z tego co gdzieś widziałem kiedyś w sklepie, piętnastu złotych, szesnastu, a sprzedali mi je za sześć złotych za sztukę, czyli opłacało się chyba, albo się znowu będę mylił. I powiem wam tak, jak to działa? Działa to świetnie. Gitarzy, jak mnie oglądają jacyś gitarzyści, którzy mają jakieś pojęcie o graniu na wtyczkach V S T, to będą doskonale <laughs> wiedzieli, o co chodzi. I słuchajcie, kładziemy sobie to na podłodze, uruchamiamy program, który ma obsługę midi. I teraz wam pokażę, jak to wygląda na przykładzie T H trzy Overloada trójki, który jest naprawdę fajnym programikiem, ma mnóstwo różnych ciekawych brzmień. Dzisiaj oczywiście bez gitary, ale planuję nagrać dla was jakiś krótki filmik pokazujący jakieś tam harce na gitarce. Także stay in tune. I patrzcie się teraz, jak to wygląda na komputerze. Aha, jeszcze dodam taką rzecz. Tą płytkę z Arduino Pro, Micro, czy jakoś tak, można fajnie wykorzystać do innych projektów, na przykład do sterowania scenami w O B S-ie. Maksymalnie chyba tam można podpiąć się sześcioma przyciskami, także sześć scen moglibyśmy sobie przełączać bez problemu takim czymś. Także można się tam tą płytką fajnie bawić, jest malutka. No i dobra, szybka, szybki pokaz, jak działają te przyciski. Ja sobie przycis-, przypisałem do nich, że następny preset, poprzedni preset i będę tutaj klikał w nie i zobaczycie, jak to wygląda w programie. To jest naprawdę genialna sprawa. No mówię, jeżeli to oglądają gitarzyści, to zrozumieją mnie, Jak jest fajnie mieć na komputerze, w tym wypadku na przykład laptopie, jakiś interfejs, który będzie Wam przełączał presety w aplikacji uruchomionej na kompie. Także patrzcie się teraz na to. Słuchajcie, uruchomiony T H trzy Overloud i powiem Wam tak, tutaj macie mnóstwo różnych banków, w których znajduje się full presetów różnych, classic rock, heavy metal, naprawdę super fajne brzmienia. Ja sobie stworzyłem w tym tutaj, e, całym programiku taki, e, bank nazwany MyBank i skopiowałem z tego tutaj pierwszego tako full metal, czyli to jest takie przesterowane ciężkie brzmienie. I tutaj gdzieś jest takie fajne jeszcze Clean Chorus Delay i to jest takie czyste, które jest zajebiste brzmienie, naprawdę. Kiedyś wam to pokażę, jak to brzmi, super. Do tego banku tutaj i teraz naciskając, słuchajcie, następny, widzicie? Przełącza mi się pomiędzy tymi dwoma bankami. A ja sobie naciskam tutaj na tym foot switchu te dwa przyciski i to jest fantastyczna sprawa, bo jeżeli coś łoicie na gitarce, na przykład jest jakaś partia, gdzie jest przesterowana gitarka, potem wchodzi trzysta, wciskacie i pyk, macie czystą gitarkę, fajnie się gra. Nie trzeba nic tutaj ręcznie mm, przełączać myszką, klikać, ani z, nic z tych rzeczy. Także super sprawa. I teraz jak to wygląda tutaj, jeżeli chodzi o ten program T H trzy Overloud? Już Wam tłumaczę. Wchodzicie tutaj w Audio Settings, macie Activi, aktywne wejście MIDI. W tym wypadku to się nazywa Arduino Leonardo. Zaznaczacie sobie do obsługi. Potem wchodzicie w MIDI tutaj i popatrzcie się. Tutaj macie poprzedni preset, następny preset, gdzie sobie przypisałem te dwa przyciski. Uczymy się ich, możemy sobie wyczyścić to. No i tu jest jeszcze mnóstwo. Zobaczcie, jak tu jest w tym programie pięknie rozwinięte yy, te całe sterowanie przez MIDI. Można sobie zaprogramować, słuchajcie, że będziecie sobie włączali gain, kabinet, włączenie, wyłączenie, power on off, amp, czyli amplifier. Kabinet to są takie specjalne paczki, overdrive, distortion, fuzz, chorus. Kurde, to musiałbym mieć taki panel na tyle przycisków, to co tutaj jest, że <laughs> chyba nie ma takiego na świecie.
Ale załóżmy, że mamy do, tako, do chorusa, do delaya i do reverba, które sobie włączamy, wyłączamy. No to wtedy wiadomo, co trzeba było, trzeba mieć yy, taką płytkę z przynajmniej minimum cztery przyciski, czyli zrobilibyśmy sobie do przełączania presetów dwa, poprzedni, następny. Włączanie, słuchajcie, reverbu, delaya, to już mamy cztery. No i jeszcze może byśmy zrobili sobie do włączania ampa, czy tu gdzieś jest overdrive, a mo-, może nawet overdrive, distortion, w zależności jaka tam kostka by była, nie? Flanger też przepiękny jest efekt. Dobra, nie będę tutaj się rozwodził już na ten temat gitarowego grania, <laughs> bo to jest kupa czasu mojego życia. Słuchajcie, no może niektórzy nie uwierzą, nawet nie będą mieli tyle lat, ale już ponad trzydzieści pięć lat z gitarą, także sporo czasu. I tyle. Taka odskocznia trochę od tych zasilaczy, laptopów i tak dalej. Pozdro, trzymajcie się.